Oh yeah, gram i gadam, witam was ludziska bardzo serdecznie w kolejnej części naszego gameplaya z Nuketowna. Słuchajcie, akurat gameplay jest stary, bo nagrywaliśmy go w grudniu, do tej pory wam jeszcze wysyłam. I tak ostatnio sobie myślałem, że kurde, wyślę wam jednak do końca tego gameplaya, dlatego że jest jeszcze ta część i następna, czyli łącznie będzie 16 numerek z gameplayów Nuketowna. Ten jest chyba od 9, ten początek tego gameplaya jest od 9 odcinka. Wiem, że to takie małe troszeczkę zamieszanie, ale to dlatego, że idę po kolei odcinkami, a tamte były właśnie, skończyły się na 8 odcinku, ten się rozpoczynał gameplay od 9 odcinka. Także generalnie 7 odcinków będzie tego gameplaya, czyli na 16 skończymy. Ten jest 14. 14? Nie, no to na 15 skończymy. Na 15 skończymy i nagrywam to po to, żeby to powiedzieć. 2. Jest taka sprawa, że ostatnio próbowaliśmy zrobić maski, niestety nam się nie udało, gameplay też wywaliło mi skina, także jest takie kombinowanie, że mi Ziomix wysyła część gameplaya, ja to muszę jeszcze pobrać, zmontować i tak dalej. Jeszcze i tak będę nagrywał osobno coś, bo mi się tutaj trochę spieprzyło to wszystko. Także trochę jeszcze mi zejdzie czasu, zanim to ogarniemy i zanim pojawi się kolejny poradnik z Revelations, także to tylko też taka informacja dla was. Poniedziałek, wtorek nowy poradnik z Revelations, kolejne maski będą. I cóż, w sobotę dostaniecie kolejny gameplay z Nuketowna i to już będzie ostatni gameplay, jaki nagrywaliśmy z tego Nuketowna. Dzięki właśnie Bulletowi za grę, bo tutaj w połowie tego odcinka zerwie mu połączenie i z nami już nie będzie grał, także dzięki Ziomiksowi również. Następna część w sobotę i to już by było na tyle. Także dzięki, subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie i bądźcie na bieżąco, czekajcie cierpliwie, bo te poradniki ciągle robię. Także dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.
Kurwa, egzekutor porzucił, kurwa, ja pierdolę.
Balista. No w sumie tego jeszcze nie losowałem. Blaster. Nie.
Udało się.
Nóż.
No to ja też mam tego M27. No. To nie piszę. Nie jest napisane.
No jak Galila wyrwałem.
No to gitara. Oh Jesus.
Nóż, nie wierzę.
Co się stało?
A, zablokowałem się.
No ale żyjesz.
No żyję, ale się zablokowałem.
Pomóc ci jakoś?
No już nie wymagam takiej specjalnej troski teraz.
Mhm.
Opiekunki, niani, kurwa.
Będziesz mógł mi pomóc, jak se umrę.
Dobra, przynajmniej mam małpy.
No ty może masz.
Losujecie. Ach, ale mnie już uszy bolą. Ja pierdolę, bolą mnie już uszy.
Aj, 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 aj.
Ach. Nie polecam. Dłużej jak 2 godziny to nie polecam moich słuchawek. Znaczy, a w ogóle to ja je tak nie bardzo polecam.
Ogólnie to ścierwo.
Ale głupotę zrobiłem. Głupotę zrobiłem. Kurwa.
Spoko.
Bo amunicji.
Poczekaj, ja go spróbuję bez map to zrobić, nie zużywaj.
Okej.
A mnie pcha ten zombie, kurwa. Jestem w chujowym miejscu, wiesz?
Wyjdź z tej ciężarówki.
Dobra, jest, udało się.
Raz spokojnie. I stój już tam, stój tam.
Dobra.
O fuck! No.
Może jednak małpy.
Teraz to już nie ma sensu.
Wiesz co, tak, no, mi się wydawało właśnie.
Ale dobra, przedłużyłem go przynajmniej.
No. Uwaga, bo zaraz zdechnie. Kurde, muszę wyjść stąd.
Kurde, już nie ma ammo do tych Mustangów.
2005.
DSR Karili.
O kurwa, o no ja.
O kurwa, ratuj! No, o, jaki żal. Zajebiście. Udało mi się.
Ile masz małp, Solak?
Dwie jeszcze.
To nie rzucaj. To zrobię, no spokojnie.
Okej. Kurde, bo przyblokował mnie na wejściu i chłopie dostał strzała, ale nie zdechł, nie? I mnie bił jeszcze dalej. I ja się troszkę cofnąłem i się zrobiła luka i wybiegłem. Także się uratowałem jakoś, ale... Czekaj, robimy obecny rok. 2010. 12. 13. 14. 15 i ostatni. O Boże, Izys. 16. 2016, yo!
Happy New Year.
To teraz będzie Happy New Year. Ja pamiętam, jak byłem w szkole, w podstawówce i pisaliśmy w tym zeszycie nowy rok, bo wiesz, zawsze pod lekcjami, przy lekcjach się pisało datę, no nie?
No really.
No i wiesz, jakby wtedy był 2004, no nie, tak się inaczej fajnie wymawiało to. 2002, 3, 4, no nie? I potem nadszedł 2005 i wszyscy tak się dziwili. Ja pierdzielę, ale się to dziwnie wymawia. 2005 rok. <laughs> A teraz 2017.
O kurwa.
Wiesz co? Nie będę żałował na ciebie małpy. Tylko pierw podejdę.
Jestem u góry jakby co.
Kurwa. Żeby to zrobić. Aha, ale jestem jak głupek.
O Jezu!
No kup to chuju.
Czekaj, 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 czekaj. Nie, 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 ja! Bo ja mam quick revive'a.
No ja właśnie wziąłem to.
O kurwa.
Po mnie, po mnie, po mnie. Tyle. Nie było czasu nawet rzucać mapy. Przeżyj tylko bullet. Uciekaj. Czekaj, odsuń się, odsuń się, bo kurde mu blokujemy. Nie, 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 nie ożywiaj, nie ożywiaj mnie. Uciekaj. Wiesz co, ja spróbuję wyjść w ogóle z domku, a ty spróbujesz mnie zreanimować. W domku. Kumasz?
Nice.
Wyjdź z nimi jak najdalej i jak będziesz daleko, to... O kurwa, nie wiem, czy to wypali, dobra. Ładnie bullet.
Mhm.
Szybko uciekam, kurwa mać, uciekam.
Fuck! Fuck! Nie wziąłem kurde tego. Double tapa.
Ja też nie mam.
Dobra, ja wam pójdę do siebie i się trochę tam uspokoi sytuacja. No to ładnie, ładnie, dajemy radę jeszcze. Bo już przez chwilę myślałem, że to koniec. <laughs> Naprawdę. Ale no, jakbym ci nie powiedział, żebyś mnie nie reanimował, to nie wiem, jakby to się skończyło. Bo no nie byłoby szans. Tak to ich odciągnąłeś chociaż na chwilkę i daliśmy radę.
No tak.
O ty bambusie. <laughs> Double kill.
Bo te jebane smyki jeszcze wychodzą.
No. To sobie pomyśl, co będzie do 40. Ja pierdziu. Cały odcinek pójdzie pewnie. Z pół godziny jeszcze będziemy grali od 35 do 40. Także jak tylko możemy, to speedrunujmy jak najszybciej.
O, ty kutasie. Dobra, bijemy z RPD. No, pół magazynku praktycznie trzeba wpierdzielić.
Skupienie, bo się mało ludzie odzywają.
No, troszeczkę. Nie powiem, mnie szyja boli i uszy od słuchawek.
Mm.
No i dupa od siedzenia.
Mm.
No i ja generalnie dlatego nie gram high rundów. Bo potem już jest monotonia. Nudzi się trochę, nie chce się. A ziomek, jak ty do setnej, kurde, wytrzymujesz?
Ma się ten dar.
Co?
Ma się ten dar.
No, ma się dar.
To na solo jednak idzie szybciej niż w kopie.
No ja wiem, wiem. No na solo to już byś był w 60. rundzie pewnie, nie?
Może nie przesadzajmy, ale po 50 na pewno.
No. Nikt nie popełni faila, to będzie dobrze.
Mm.
A jak u was z zombiakami?
No nie ma sporo.
Bo u mnie takie malutkie falki, takie po 7, 8.
O fuck.
Ziomix, ogarniesz?
Czekaj. Gdzie ty leżysz, Bullet?
To pójdę na dwór, wiesz.
A tu. No to wyjdź.
Ojej, jak ja już mam mało amunicji.
O, to był kurwa błąd.
3775. <laughs>
Kurwa, ale się zmęczony czuję.
Dobra, ja przez chwilę nie będę zabijał, żeby tam wam się nie rozpiły. Nie wychodziły nowe.
Ale się zmęczony czuję w chuj.
No ja też, no ale co zrobisz?
No ty, na którą idziesz?
No burą. <laughs> Nie idę w ogóle.
No to ty kurwa pizdo jedna.
<laughs> Jutro mam wolne. Opierdalam się.
No kurwa, ja do pracy kurwa idę jeszcze. Jutro i pojutrze do chuja.
O kurde, zagapiłem się.
Co ja robię tu?
Co ty tutaj robisz?
Nie.
Giniesz se.
No wiesz co, teraz troszkę ponabijasz, powalej. Ale nic się nie dzieje. Co cię nie zabije, to cię wzmocni.
Super chyba.
Problem w tym, że to go zabija.
Nie no, powala tylko. <laughs> Ale przedłużasz mu życie, a o to chodzi, żeby się nie odrodził w nowej rundzie. Tylko z tymi brońmi. Dobra, wiesz co?
No staram się robić co mogę.
Dobra, wiesz co, ja tam pomogę wam.
Ja nic nie mam ciekawego.
Nie, spoko, teraz akurat jest spoko.
Tak?
Tak. Teraz tak się udało zrobić, żeby on miał miejsce do ucieczki.
Okej, to z powrotem wracam się. O, Jesus. Jesus help us. Ej, ej, ej.
Even Jesus cannot help you. Bitch.
<laughs> O, headshoty 911. Znowu telefon alarmowy.
Kurde mać. No, ej, daj mi biegać.
O, zgadnij, co dostałem.
Nie zabijać,
Solak.
Co dostałeś?
kurde.
Mark 2.
O, ty dupo.
Znowu. Ale od razu do paka puncha leci.
No.
Bo już to jest ta runda, że...
No, dokładnie. Ja też spróbuję polosować, bo... Choćbym zamienił, bo dobra broń, ale mam 4 naboje. O, pięknie.
Muszę.
I z tego chciałem się pobawić.
Ja też muszę polosować.
Egzekutora losowałem. I to będzie coś tam sprawiedliwości.
Głos sprawiedliwości.
Głos sprawiedliwości.
The Voice of Justice.
Dokładnie tak.
To ja tu jeszcze muszę małpy wylosować. O, idealnie.
<laughs> Jaki farciarz.
Dwa losowania. Mark 2 i małpy.
No, nieźle. To teraz
User in your channel timed out.
dobre broń. Co? No nie wierzę. Ale bolecior.
Ej, Solak.
Co tam?
Bullet Malaga.
Ja wiem, on się w ogóle zrypał. O, czas minął. To co, 35 i kończymy?
Nie no, co ty? Będzie szybciej teraz.
No dobra, do 40.
To kończymy rundę?
No. Ale mam niestandardową, jak coś to ten.
Pełen tryhard.
To się dołączy.
No jak coś, to może dołączyć.
Nie ma go w ogóle na tym, na Steamie.
Może moneta wypieprzyło.
No na pewno. Ty, żebym ja nie miał reseta. Ty, była druga w nocy
Wczoraj był reset Steama, spoko.
i no właśnie, i nie było resetu Steama. A to nie jest tak, że codziennie?
Jest raz na tydzień.
Aha.
Raz na tydzień. Gdyby był codziennie, to by się nie dało high rocznic robić.
No to... No właśnie, to kurde... Trafiam akurat przeważnie tak, jak jest reset.
Ja muszę teraz szerszy train robić. Już niestety nie jest tak, że mam tu po 5 zombie.
No, pięknie.
No dawać, bubusie, dawać.
Tylko wiesz, jak on tu się połączy, to będzie miał trochę problem.
Czego?
1536 runda.
A tam pomożemy mu jakoś.
Rzucaj małpy i wszystko.
Mhm. U. A ja nie mam małp teraz. Mhm. Tak myślałem.
No przecież bym ci nie kazał pierdolić małp, gdybym nie miał maksamo.
No właśnie. Kurde, wydaje mi się, że Bullet właśnie się wkurwi i już, no nie wejdzie.
Albo się wkurwił i wypieprzył sobie sam neta.
A, to bym miał wymówkę.
Ja kiedyś tak zrobiłem, jak się wkurwiłem.
U.
O kurwa, red screen. Dobra, żyję.
A mnie znowu prawie zablokowało na tym podejściu.
No teraz to ja tu mam hardcore stary, także jakby co to nie zdziw się, jak się wypieprzę.
No, ja mam troszkę więcej, to fakt. To ja może do 40 docierpię już z tej broni. Ogólnie to dwa naboje i się da przeżyć.
Spróbuję ci skrzynkę przelosować.
No okej.
Żeby do ciebie poleciała. Bo teraz jest u mnie, ja już nie potrzebuję.
O, mnie już szyja boli jak cholera.
Zaleta grania na padzie, możesz sobie siedzieć w dowolnej pozycji.
No właśnie, troszkę się odchylę. Bo lepiej. O lol, ej, bije mnie. No kurwa, dobra, chwilę muszę uspokoić grę, bo jak oni teraz jebią,
To łysy z Brazzers się chowa.
jak bace w krzyżu jebie. <laughs> No właśnie, to był baca, kurwa. A nie jakiś gazda. Nie wiem, co mi się pierdoliło.
Ale jakiś gazda też chyba jest.
Chyba coś jest też, no.
Tam, w tych szeregach góralskich.
No, no. Ale to baca było.
W tej ich tam sekcie.
W subkulturze. <laughs>
Jeden chuj.
Nie, to nawet nie jest subkultura.
Co to jest? Pyton czy jest? Pyton, dobra.
Na pewno będzie szybciej.
No. Szybsze respy zombie i jest ich mniej.
No, ale nie mam ich tak dużo. Raczej tak po trochu tylko.
Dobra, udało się skrzynkę wypieprzyć.
Kurde mać, ale gnoje. Ładują już. No, do mnie poleciała. Jak masz, to zabijaj, speedrunujemy.
No, zabijam, ale wiesz, akacz nie jest już taki dobry na tej rundzie.
Mhm.
A ja jeszcze muszę ich ciągle chwilę trenować, żeby po ammo polecieć.
Spoko. Kurde, baretki znowu drugi raz.
To wiesz. Dobra, ostatni.
No. O, patrz, ile mam kasy.
No i zobacz, ta runda poleciała bardzo szybko w porównaniu do poprzedniej.
No, trochę szybciej, no.
Bo mówię, zombie się szybciej respią, jest ich mniej.
Mhm.
Więc myślę, że nie będzie teraz z 40 problemu. No chyba że błędy będą lecieć, no to wtedy.